To warto odejść z tego etatu, czy nie?
No to zależy.
Jak założyć firmę i nie zwariować?
Tworzyłem firmę lat temu jedenaście, nie zwariowałem.
Ten mit takiej pracy, zacznij pracować na swojej pasji, a nigdy nie przepracujesz ani jednego dnia. No to to sprawia, że potem, no nie wiem, mija rok, mijają dwa lata, może trzy, no niektórych pewnie więcej. Budzisz się i po prostu nie możesz się podnieść. No to ja też tak miałam.
Serial dokumentalny Katarzyny Błaszczyk
Powiedz mi, jak my sobie poradzimy?
i Hanny Bogoryja Zakrzewskiej.
Dzisiaj mam doła. Dzisiaj się zastanawiam nad tym, czy, czy rzeczywiście dobrze zrobię, jeśli odejdę.
Matka Hanny,
Mi się wydaje, że, że nie powinnaś tracić etatu. Takie u nas różne zmiany są, że, że troszkę szkoda, wiesz, bo jednak tutaj i urlop masz płatny i, i, i te pieniądze są zagwarantowane, a tak to nie wiadomo, jak to wszystko będzie.
szwagier Hanny.
Gdybym nie rzucił pracy na etacie, de facto zostałem zwolniony, ale ja dojrzewałem już do samemu wypowiedzenia pracy. Też się bałem zrezygnowania z zusu, stałej pensji co miesiąc. Ale nigdy nie jeździłbym takim samochodem, jak jeżdżę, gdybym był na etacie.
Podcast dla tych, którzy myślą o rzuceniu pracy albo zostaniu przedsiębiorcą. Odcinek pierwszy. Rzucić etat czy nie? Trzy lata temu założyłyśmy Torbę reportera i podcastera. Teraz ta inicjatywa blogowo-facebookowa ma stać się firmą produkującą podcasty. Jednak my od lat pracujemy na etatach i bardzo się boimy.
Umiem tylko robić bardzo dobrze reportaże i rozmawiać z ludźmi. A firma, tak jak obserwuję wszystkich wokół, to jest mnóstwo innych jeszcze rzeczy. To jest prowadzenie księgowości, to jest walka o klienta, negocjowanie ceny, coś, czego ja nienawidzę, bo wszystkim bym chętnie wszystko oddała za darmo. Cała promocja, marketing. Czy podołam?
Hanna w radiu przepracowała ponad trzydzieści jeden lat. Zrobiła ponad tysiąc reportaży i zdobyła najważniejsze radiowe nagrody. Prywatnie jest mamą dwójki dzieci. Jej córka Kasia prowadzi w Warszawie aż dwie restauracje.
No czemu my tak wcześnie jemy obiad?
Bo ja muszę wracać do pracy.
Mhm.
Co byś mi doradziła? Mam rzucić pracę w radiu, czy nie?
No jeśli masz plan, co zrobić dalej i on jest realny i możesz się temu poświęcić, no to jak najbardziej.
Nie będę miała pewności, czy ten plan wypali.
Zawsze jest ryzyko. Prowadzenie własnej firmy to jest gaszenie pożarów <laughs> cały czas.
I niepewność, ale też dużo satysfakcji i z czasem większe pieniądze. Tylko trzeba zaryzykować.
Ty jesteś młoda, dla ciebie to nie jest żaden problem, żeby rzucać pracę, bo przecież widziałam, jak zmieniałaś tę pracę. Ale jednak ja trzydzieści jeden lat pracowałam w jednym miejscu.
No tak, ale ja musiałam zmieniać pracę różne, żeby zdobyć to doświadczenie, a ty to doświadczenie już masz. Już masz tą bazę kontaktów, masz pomysł, masz wspólnika. No więc to nie jest tak, że rzucasz pracę i od pierwszego nie masz co robić i dopiero zaczynasz, tylko gdzieś już wcześniej to zostało w miarę poukładane. Kamek! No. No chodź. Ja przez pierwsze sześć siedem miesięcy popełniałam wszystkie klasyczne błędy. Wszystkie! Po prostu mi się wydawało, że świat wie, że ja założyłam firmę i oni sami się będą do mnie zgłaszać. I to jest tak oczywiste i że to w ogóle nie myślałam o tym, że trzeba ZUS zapłacić, podatek, oprogramowanie, z czegoś jeszcze trzeba żyć. To po trzech miesiącach bardzo szybko mnie zweryfikowała rzeczywistość.
To była która firma, ta projektowania stron?
Tak, mówimy o projektowaniu stron na początku i potem owszem dało się z tego żyć i zarabiać na tym pieniądze i układać sobie ten czas, ale musiałam się nauczyć organizacji pracy i czasu zupełnie od nowa, a teraz przy gastronomii ten tryb życia wygląda zupełnie inaczej i najważniejsza w tym wszystkim jest ta systematyczność. Poświęcenie kilku minut dziennie na wprowadzenie faktur, poświęcenie czasu na spisanie godzin pracowników, na analizę danych, na zastanowienie się co dalej, regularne śledzenie konkurencji, rozmowa przede wszystkim, bo u mnie to jest z gośćmi, tak, a w Twoim przypadku, w przypadku usług, no to to jest z Twoimi odbiorcami, z osobą, która tą usługę, która z niej skorzystała albo która chce z niej skorzystać, bo to oni Ci powiedzą, czego potrzebują. Albo Ty im zaproponujesz rozwiązanie ich problemu.
Ale zobacz, jak to wszystko brzmi przerażająco. Czy ja sobie poradzę? Ja dotąd, ja się skupiałam tylko na tym, żeby, żeby zrobić dobry reportaż, żeby ciekawie go opowiedzieć i podnosiłam swoją jakość pracy. Te wszystkie nagrody, które zdobyłam, to, że zostałam uznana za jedną z mistrzyń reportażu radiowego, no to to jest to, że ja przez lata na to pracowałam. A teraz ty mówisz o, dla mnie to tak brzmi, jakby okej, no masz to wszystko, mamo, tylko jeszcze musisz się nauczyć tego, <laughs> tego i tego.
Pamiętasz, jak pisałaś pierwszy artykuł na bloga? Ile czasu to zajęło? Ile to było problemów, a jak to wrzucić, a jak to ma wyglądać, a czy to jest czytelne, a kto to będzie czytał, a jak to pozycjonować, a teraz to już wychodzi naturalnie. No teraz przechodzisz do tego etapu, kiedy jest więcej tych nowych rzeczy i trzeba je sobie oswoić.
No tak, tylko że z blogiem to było tak, że jak zaczynałyśmy, to przede wszystkim ty nam postawiłaś bloga, przypominam. I później jak cokolwiek wrzucałam na torbę reportera i podcastera, to na początku w kółko do ciebie wydzwaniałam: Kasia, pomóż, bo nie wiem, tutaj coś nacisnęłam i mi wszystko zniknęło.
No, jeśli zrobisz źle wycenę swojej pracy, To prawdopodobnie po prostu nie dostaniesz tego zlecenia i wtedy trzeba wyciągnąć informację, ok, ale co poszło nie tak, czy to jest kwestia tego, czy to jest za drogo, za długo, czy może za tanio w porównaniu do konkurencji. Jeśli masz problem z kwestiami formalnymi czy księgowymi, od tego są specjaliści, którzy się na tym znają. Co prawda odpowiedzialność finansowa i prawna jest na tobie, ale są rzeczy, na których inni się znają lepiej i trzeba po prostu im te rzeczy przekazać. I się skupić na robieniu tego, co się umie najlepiej i na tym, żeby za- po prostu zacząć na tym zarabiać. Łatwo nie będzie.
No dobra, mamy troje dzieci. Janek też nie wiadomo, co będzie z jego pracą. Jak sobie poradzimy?
Katarzyna, dziennikarka z piętnastoletnim radiowym stażem. Zrobiła ponad pięćset reportaży radiowych, zdobyła wiele dziennikarskich nagród. Mama małych dzieci często musi prosić o pomoc ich babcie.
No czekać na aż warunki się stworzą, jak dzieci dorosną, to będzie już bardzo długo. Zbadaj, jakie są warunki, co trzeba zrobić, jak się zabezpieczyć, żebyś w razie czego mogła czy jakiś zasiłek dostać, czy coś na rozwój firmy i, i ruszaj na głęboką wodę.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Ja ci mówię po raz setny, ty weź rzuć tę pracę.
Partner Katarzyny, od jedenastu lat przedsiębiorca.
Bo ty się nie realizujesz. I po sto razy utwierdź mnie. Mm.
Uważasz, że ja po prostu powinnam podjąć decyzję i tyle, tak?
Tak. Srój jej i już. I, i do przodu.
Cholera, no ale ja potrzebuję jakiegoś głosu, który mi powie, że miałam zostać na etacie, a nie, że miałam firmę zakładać. Wszyscy mówią, że tak.
Naprawdę tak ci mówią?
Mhm.
No to im nie wierz.
Monika jest coachem i psychodietetykiem. Przez kilka lat prowadziła własną działalność. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wróciła na etat.
Poczekaj, tutaj zamieszam ci te karty, żebyś mogła wybrać najlepszą. Uwaga.
To są karty, na których są różne drzwi. To jest ćwiczenie? Co to właściwie jest?
No wiesz, no ja jestem coachem z tego mojego wykształcenia i z przekonania też. To są karty, które pomagają gdzieś zmienić perspektywę, zobaczyć siebie w takiej przestrzeni, w której siebie na co dzień nie widzę i dzięki temu mogę wymyślić coś, co będzie dla mnie dobre, albo skończyć z myśleniem o czymś, co na mnie nie działa. A dla mnie drzwi akurat są dość, dość ważne, bo jak ja robiłam swoją zmianę dawno, dawno temu, to też właśnie drzwi mi bardzo pomogły. Miałam taką wizję drzwi otwierających się i za tymi drzwiami było pięknie i cudownie, w odróżnieniu od takich różnych kwasów, które mnie otaczały i że ja się tak czułam taka zakwaszona.
No dobra, no to ja wybrałam troje drzwi. Jedne są drzwiami kościelnymi, drugie są drzwiami z kratą, a trzecie są otwartymi drzwiami w małym domku. To jest moja obecna sytuacja, tak? Czyli kościelne drzwi.
Ta pierwsza karta to jest twój stan obecny, ta ostatnia to jest miejsce, do którego chcesz dojść. No i jakieś takie te środkowe, no to taki stan, w jakim się czujesz, no.
No tutaj na pewno kościół mi się też tak kojarzy, że to jest bezpieczeństwo, no bo etat jest bezpieczny.
Nie wiem, Kasia, jak ty się do tego odniesiesz, ale jednak Polskie Radio, no to jest, wiesz, prestiż. To wdrapywanie się po tych schodach takich dębowych, zabytkowych wręcz i ten ołtarz prawie że nad drzwiami. To też trochę takie jest, że sobie myślimy o tym naszym miejscu pracy, że miałaś szansę tak sobie myśleć być może, że to jest takie bardzo wartościowe.
Pewnie tak jest, ale równocześnie chyba prawdą są te drzwi, czyli te drzwi z kratą, bo ja się czuję, jakbym była za kratami, jakbym nic nie mogła zrobić.
No, na szczęście ta krata się otwiera, więc to tylko może wrażenie. <laughs> Często jest tak, że wystarczy znaleźć sposób na to, żeby otworzyć kratę. Niekoniecznie trzeba, wiesz, zmieniać roboty, nie? Bo ja miałam takie doświadczenia, że rzucenie się na głęboką wodę i szybkie przebieranie łapkami w tej, w tej wodzie to może niekoniecznie jest służące, tak? Dla mnie byłoby lepiej, gdybym na swoim etapie trafiła na kogoś, kto by powiedział: ej, słuchaj, poszukaj może klucza najpierw.
No dobra, to opowiedz mi właśnie o sobie. Opowiedz mi o tym, jak ty podejmowałaś decyzję o tym, żeby odejść z etatu i co się potem stało.
Ja jestem tym pokoleniem, które na tych śmieciowych umowach nieszczęsnych funkcjonowało. Jak pracujesz na śmieciowej umowie, no to się czujesz jak śmieciowy pracownik, tak? Czyli niektóre umowy śmieciowe były w porządku, bo był urlop, ale niektóre śmieciowe umowy, które miałam, no to były umowy, które no nie były dobre. I z jednej strony można rozpaczać, że nie ma umowy o pracę, nie ma urlopu, a z drugiej strony można się cieszyć, że ma się po prostu pracę i człowiek się rozwija zawodowo i robi ciekawe rzeczy. Więc ja raczej byłam w tej drugiej pozycji. No, ale w którymś momencie musiałam podjąć decyzję, no co ze sobą zrobić. No nie można skakać z firmy do firmy i się nie zastanawiać, co z tym będzie. Więc ja potrzebowałam specjalizacji, potrzebowałam szkoleń. Moi pracodawcy, którzy mnie zatrudniali na umowy zlecenia, dlatego to robili, żeby nie inwestować w pracownika. Moja decyzja była gdzieś podyktowana tym, że ja wiem, w którą stronę chcę zmierzać. Po drodze się bardzo dużo rzeczy zmieniło, bo ja chciałam być po prostu psychodietetykiem, a ja dzisiaj jestem no, takim, myślę sobie, całkiem nieźle wykształconym psychodietetykiem, coachem i terapeutą otyłości i też od niedawna rozwijam się w, w kontekście terapii par i rodzin, bo bardzo poczułam, że, że to jest jakieś takie bliskie mnie.
Też w którymś momencie podjęłam decyzję, że ta psychodietetyka jest po prostu za mało dla mnie. No ile można o tym żarciu rozmawiać? Ile można po prostu konkurować z Chodakowską i Lewandowską? One robią co innego, ale dla klienta to jest to samo.
Co w prowadzeniu tej firmy było dla Ciebie najtrudniejsze?
No najtrudniejsze było wprowadzenie firmy na rynek. Potem najtrudniejsze było zbudowanie swojej, swoich programów i w jakimś sensie autorytetu. Potem najtrudniejsze było wycenianie, a potem najtrudniejsze było takie zatrzymanie się i powiedzenie sobie, dobra Monika, dosyć z tą psychodietetyką. Tak naprawdę twoi klienci potrzebują innych rzeczy. A na takie tam gadanie o dietach to może do innych niech pójdą, bo ty już za dużo wiesz, za dużo widziałaś, że już jesteś w innym miejscu niż zaczynałaś. Więc myślę sobie, że każdy etap jest trudny. No bo trzeba nad wszystkim zapanować, nad sprzedażą, nad marketingiem, nad narzędziami, przewidzieć teksty na bloga i jeszcze w międzyczasie cały czas czytać furę książek i chodzić na kursy i uczyć się od swoich mistrzów, żeby krzywdy ludziom nie robić. Tak, i ludzie się wypalają bardzo szybko. Mija rok, mijają dwa lata, może trzy, no niektórych pewnie więcej. Budzisz się i po prostu nie możesz się podnieść. No to ja też tak miałam. Ja dzisiaj jestem w stanie złapać ten moment, kiedy mnie, kiedy mnie taki kryzys łapie, kiedy to jest taki czas, który wymaga zmiany. Ale kiedyś nie wiedziałam.
I co robisz w tym kryzysie?
Kombinuję jak mogę, żeby zobaczyć z dystansu to, co robię. No, pierwszy kryzys mnie położył do łóżka na trzy miesiące, nie mogłam się podnieść. No ale jak stanęłam na nogi, no to wiedziałam, że muszę to sobie uporządkować wszystko i tą strategię marketingową sobie dopracować. I wtedy pracowałam, wróciłam do firmy szkolenie, szkoleniowej, pracowałam tam przez półtora roku. Nabrałam energii, sił, trochę zmieniłam perspektywę, zobaczyłam, czego potrzebuję, żeby bardziej dziarsko pracować u siebie. No i jakiś czas temu poczułam, że czas na zmianę, więc no zaczęłam szukać takiego miejsca, gdzie się przekwalifikować, w którą stronę, ale też zastanawiałam się właśnie, czy, się, czy czegoś nie zmienić. No przyszedł COVID, więc też wszystko nam pozmieniał, zweryfikował. Teraz jest tak, że ja sobie dopracow- wróciłam do szkoły i mam kontakt z młodymi ludźmi i to na razie daje mi dużo frajdy i jakieś takie fajne jest.
Czyli wróciłaś na etat.
Mhm. Potrzebuję się na jakiś czas oddalić od mojej firmy, od tego, co sobie wymyśliłam.
Więc daje mi taki rodzaj, tak jakbym sobie siedziała na miękkiej poduszeczce i by mnie służba wachlowała takimi wachlarzami. Jest mi bardzo dobrze, czyli można powiedzieć, że to jest takie komfortowe, bo nie muszę szybko myśleć, przebierać tymi nóżkami swoimi biednymi i się jednocześnie szybko oddychać i się rozglądać, w którą stronę tu się zwrócić. Praca na etacie daje mi taki spokój, taką ochronę, że ja nie muszę teraz podejmować decyzji, czy ja będę terapeutą par, czy rodzin, czy ja będę pracować z rozwodzącymi się, czy zostanę przy tej specjalizacji, która gdzieś mnie doprowadziła do tego punktu, czyli właśnie rodzin, które potrzebują zmienić swój styl życia.
Ale to z tego, co mówisz, to nie porzuciłaś swojej firmy ani koncepcji posiadania biznesu.
No, w tym sensie nie, nie, w tym sensie nie.
Dlaczego? Przecież można pracować w tej szkole, to jest jak miękka poduszeczka i się wachlują.
No tak, tylko że ja chyba nie jestem takim typem, który by jedną rzecz mógł robić.
Okej, a gdybyś miała jeszcze raz założyć ten biznes, to co byś zrobiła inaczej?
Przez to, że jestem odkrywcą, to ja musiałam po prostu wymyślić zawsze jakąś swoją usługę, nie? A gdybym poszła po prostu w tym kierunku, który jest teraz dla mnie jasny, że mam wykształcenie pedagogiczne i ja nie muszę się douczać jak nie wiadomo jakich rzeczy, że mogę to zrobić, ale dlatego, że nie wiem, że to chcę albo że tego biznes potrzebuje, a nie, że to jest jakaś moja, nie wiem, jakaś idea fix, nie? No to to mi wtedy też bardziej ustawia, bo bym nie myślała o tym, żeby być coachem i prowadzić gabinet, tylko bym wiedziała, że ja mam iść w stronę trenerską, bo ja mam potrzebne papiery i tych papierów nie mogę się wstydzić, bo to są bardzo dobre szkoły pokończone. A tymczasem gdzieś próbowałam konkurować, wiesz, z psychologami, z, z, z psychoterapeutami, którzy mają pokończone szkoły, swoje psychoterapeutyczne i psychologiczne studia, swoimi pedagogicznymi papierami, których nie doceniałam na przykład. Zupełnie, wiesz, w innym miejscu startujesz, jak masz taką jasność.
Jak rozpocząć biznes w aktualnych czasach, szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy pandemię?
Skoro tak dużo osób zamyka firmy, to ja teraz będę otwierać?
No tak, bo ci, którzy przetrwają pandemię, wyjdą na tym na dobrze. Załóżmy, że opierasz swoją sprzedaż całkowicie na Facebooku. No i co się stanie, kiedy tego Facebooka nagle nie będzie? Gdzie ci klienci mają pójść? Nie masz strony, nie masz newslettera, nie masz bazy kontaktów i twoje dochody są uzależnione od jednego źródła. Nie masz poduszki finansowej, że właśnie kiedy coś się wydarzy i musisz zamknąć firmę i z czegoś musisz wypłacić tych pracowników, tak? Albo na przykład tak jak padła branża eventowa i oni przez najbliższy rok nie mogli organizować żadnych wydarzeń. A pracowników trzeba zapłacić, podwykonawców również, utrzymać biuro.
To jest bardzo często taka sytuacja, że ktoś prowadzi firmę i żyje po prostu z miesiąca na miesiąc. Nie odkłada żadnych pieniędzy, nie myśli o tym, co się stanie, jak będzie źle. I teraz te firmy, które się pozamykały, często albo nie miały tej poduszki finansowej, albo świadczyły usługi o niskiej jakości i nie były w stanie się utrzymać, bo po prostu ci klienci, którzy wymagali niższej jakości, po prostu się skończyli, bo nie mieli za co kupować. Poupadały firmy, które też miały taki produkt, który po prostu nie przetrwał i nie miały pomysłu, jak się przebranżowić i jak sobie znaleźć tą drogę na przetrwanie. I to jest ciężkie, oczywiście.
To, co się dzieje w twoich lokalach, twoich i, i twojego partnera, to jest ewenement, mam wrażenie.
Mhm. Oczywiście jest w tym trochę farta, jest kwestia dobrej lokalizacji, która nie jest skazana na turystów czy na biura, a na właśnie lokalną społeczność i to jest atut. Ale też to, że my właśnie pilnowaliśmy tej jakości od samego początku i zbudowaliśmy sobie relacje z ludźmi. Można kupować gotowy produkt, czyli na przykład zmieloną wołowinę, ale nie wiesz, co jest w środku. A jeśli od samego początku pilnujesz tego procesu, czyli sosy się robi samemu, współpracuje się z piekarnią, gdzie w każdej chwili można wejść, spojrzeć, jak to jest zrobione, widzisz, że ten produkt cały czas dojeżdża super, mieli się to mięso samemu, okej, to zajmuje więcej czasu, ale to się przekłada na to, że cię nie oszukają. I zbudowaliśmy sobie relacje z ludźmi. Pokazaliśmy im, że oprócz tego, że dobrze karmimy, to budujemy dookoła tego pewnego rodzaju atmosferę, że wiedzą, kto za tym stoi, że wiedzą, że nie oszukujemy na produktach i to oni nam pomogli przetrwać, bo to oni do nas przyszli, że nie zamykajcie się, my wam pomożemy. I przyszła pandemia, w mieście było pusto, na ulicach było pusto, a do nas tylko podjeżdżały trzy razy w tygodniu ciężarówki z opakowaniami na wynos i nasz dostawca spod Warszawy zadzwonił i spytał, co wy z nimi robicie? W piecu im palicie czy co? Bo nikt nie zamawia. A już na pewno nie w takich ilościach, a wy tak. I przetrwaliśmy tą pierwszą falę i ludzie zobaczyli, że skoro przetrwali, to znaczy, że robią coś dobrego, w sensie trzymają jakość, nie wywalają się na podstawowych rzeczach, czyli na, nie wiem, niedziałających stronach, braku komunikacji, wszystkich takich drobnych rzeczach. Pierwszy lockdown się skończył, to my byliśmy jednym z tych lokali, które były pełne w wakacje. Działaliśmy cały czas bez przerwy, nawet jeśli były dni, kiedy działo się mniej i kiedy korci cię, żeby zamknąć wcześniej, bo przecież się nic nie dzieje, ale przyzwyczajasz ludzi przez długi czas, że niezależnie od tego, czy jest minus dwadzieścia, czy plus trzydzieści, czy pada, czy nie pada, twój telefon działa, ty jeździsz, dostarczasz, zrobisz to szybciej albo dłużej, ale jesteś. Jest stałość.
Jutro kończy się moja umowa z Polskim Radiem i wyruszam w swoją nową drogę. Nie wiem jeszcze do końca, czy głównym filarem firmy będą szkolenia z zakresu medialnego, z zakresu wystąpień publicznych, z zakresu podcastów, czy też będzie to firma zajmująca się produkcją audio, czy też zupełnie inna firma. Strasznie się boję tego, że nie będę zarabiała pieniędzy. Jestem do tego przyzwyczajona, do, do regularnych wpływów na konto. Boję się straty tej pewności, boję się właśnie zdobywania projektów, boję się też, bo sytuacja tak się zmieniła, że właściwie nie wiem, czy to doświadczenie wyniesione z mediów publicznych jest dobre czy złe. Czy jestem wystarczająco dobra na ten wolny rynek. Jakie umiejętności z tych, które już posiadam, są ważne na wolnym rynku, bo zapewne inne niż były ważne na etacie.
No, początki zawsze są trudne i zawsze są niepewne. Człowiek taki się czuje troszeczkę, troszeczkę zagubiony, ale, ale myślę, że będzie, że będzie dobrze. Jesteś na tyle młoda, że spokojnie ogarniesz takie rzeczy.
Czyli wiek ma znaczenie dla ciebie?
Ma. Według mnie ma, bo ma się więcej energii i więcej odwagi.
Mam pięćdziesiąt siedem lat. Musiałabym nauczyć się zupełnie innych rzeczy, nabrać nowych umiejętności. Nie mam też takiej poduszki finansowej dużej, jakichś oszczędności na koncie, które pomogą mi przetrwać najtrudniejszy okres. Ale z drugiej strony muszę już podjąć decyzję, bo myślę nad tym od czterech miesięcy.
Najtrudniejsze to jest kwestia zusu. Stawka zusu na początku jest tam niska, trzysta, potem, potem jest wysoka, zazwyczaj to jest około tysiąca złotych, niezależnie od tego, co się robi i czy się zarobi. I to jest podstawowy problem, czyli na przykład, na przykład ostatni rok covidowy to jest nie mając pieniędzy i nie mogąc zarobić, zarób tysiąc po to, żeby nic z nich nie mieć. Dodatkowo frustrujące, że jest, że nie ma tego, co było, bo nie ma opieki szkolnej, ani, ani tak naprawdę normalnej opieki medycznej, więc to jest takie poczucie, że zarabia się po to, że te, ten tysiąc po to, żeby w ogóle móc istnieć w tym kraju, no bo, bo z drugiej strony nie można się całkowicie z tego wycofać, jeśli się nie chce właśnie wrócić na etat gdzieś. Teraz miałam zamknąć firmę, no ale z drugiej strony wtedy tak naprawdę legalnie nie można zarabiać zlecaniami takimi małymi, prawda? A to jednak jest coś, co można robić jednocześnie będąc z dziećmi, więc że jak się coś trafi, no to wtedy się pracuje, jak się nie trafi, no to się siedzi w domu z dziećmi.
Ty dawno temu założyłaś firmę. Co to była za firma?
dziesięć lat temu, dziesięć lat temu e, właściwie dokładnie, e, szkolenia psów. Nie miałam wyjścia, więc po prostu wzięłam i za- założyłam i ruszyłam do boju.
I dawałaś sobie radę do czasu pandemii, jak rozumiem.
No tak. Tak, bo to w firmie, no jeśli pracujesz w firmie na etacie i jesteś na zamknięciu, na kwarantannie, to masz normalnie płacone, a w momencie, kiedy nie możesz wykonywać zleceń swoich własnych, no to nie zarabiasz, więc musisz opłacić y, opłaty, a nie masz zarobku, więc nie masz na jedzenie po prostu i to jest, y, no... Kilka razy było tak, że miałam kontakt z osobą, która miała test y, pozytywny i zostałam zamknięta, raz miałam test, to wyszedł negatywny, ale jakby poinformowałam o tym ludzi, bo mam z nimi dobry kontakt i bezpośredni, więc poinformowałam, w jakiej jestem sytuacji, że to wszystko tak zabezpieczone, że mam negatywne, ale i tak przesiedzę tydzień w domu i tak się będę obserwować. No ale oni i tak rezygnują, bo jakby sama ta informacja jakby, no, to może innym razem albo coś, bo ludzie jednak starają się z dala od siebie trzymać wszystkie te informacje a propos kowida, więc wtedy w grudniu, no to w grudniu to ledwo na jedzenie dla dzieci. To jest frustrujące po prostu.
Bo tutaj Kasia siedziała moja tydzień temu i ją pytałam właśnie, jak to jest, jak ona widzi, dlaczego firmy w pandemii sobie nie radzą.
Bardzo.
I ona mówiła, że albo nie mają takiego produktu, który się nadaje na czas pandemii, albo nie miały poduszki finansowej, albo nie potrafią się przekształcić.
Przykładowo, prze-, przekształcić się w inny, okej, dobrze, można szukać po prostu nowej pracy, ale wszystkie branże, które mają kontakt bezpośredni z klientem, właśnie terapeutyczny, no bo to psia terapeutyczny jest taki jest kontakt. Ja mogłabym robić lekcje online, ale to nie ma żadnej wartości, bo to nie o to chodzi zupełnie. To jest jakby kontakt emocjonalny i tak naprawdę nie byłaby to ta praca, którą robię jako behawiorysta, wykonuję emocjonalną pracę terapeutyczną z, z ludźmi, z psem w przestrzeni w różnych miejscach i się tego nie da zrobić. Pewną część wiedzy teoretycznej można zrobić, ale tak naprawdę poczuć, co tam się dzieje emocjonalnie, no nie da się tego zrobić zdalnie.
Pracy dziennikarza też nie da się wykonać całkowicie zdalnie. Jednak ostatnie miesiące pokazały, że częściowo można. Można też z powodzeniem tworzyć podcasty dla firm i osób prywatnych, pracując zdalnie. Zdalnie można także szkolić.
Rozwiązanie umowy o pracę na mocy porozumienia stron. Zwracam się z prośbą o rozwiązanie umowy o pracę zawartej w dniu szesnastego marca dwa tysiące ósmego pomiędzy Katarzyną Błaszczyk a Polskim Radiem S A na mocy porozumienia stron. Koleżanki mówiły, że poczuję się wolna. No to ja chyba czułam się wolna zawsze.
A teraz masz dygot.
Wiadomo, że przyjdzie taki moment, kiedy skończą się oszczędności. No i co dalej? Ale z drugiej strony jest to mega podniecające.
Czuję, że to już wpływa na mnie, ten brak decyzji, więc muszę to zrobić.
Jaka będzie decyzja Hanny, dowiesz się w kolejnym odcinku.
Był to pierwszy odcinek serialu dokumentalnego Jak założyć firmę i nie zwariować. Wystąpili Monika Kurdej, psychodietetyk, coach, nauczyciel i terapeuta otyłości, Agnieszka Kaniewska, trenerka psów oraz Hanna Bogoryja Zakrzewska i Katarzyna Błaszczyk z rodzinami. Pomysł, montaż i realizacja akustyczna Torba reportera i podcastera. W odcinku drugim będzie o finansach, księgowości i o tym, co warto wiedzieć, by nie zbankrutować, a także jaką formę działalności gospodarczej można wybrać. Podcast wyprodukowano dla Skarbca Angory, podcastu tygodnika Angora.